14 stycznia 1993 roku w 20. rocznicę tragicznego rejsu promu Jan Heweliusz mieszkańcy miasta Świnoujście i armator. Dziękuję Państwu.
Jeżeli morze zmyje choćby grudkę ziemi, będzie ona pomniejszona. Każda śmierć umniejsza nas, albowiem jesteśmy zespoleni w całość. John Donne. Szanowni Państwo, prom Jan Heweliusz dziesiątki razy wypływał ze świnoujskiego portu i zawsze do niego wracał. Aż do pamiętnej nocy 13 na 14 stycznia 1993 roku. Nikt, ani na lądzie, ani na pokładzie promu, nawet nie przypuszczał, że 5 minut po północy jednostka po raz ostatni minęła główki świnoujskiego portu.
W tym samym czasie na Bałtyku narastał już sztorm. Gdy prom był na wysokości wyspy Rugia, siła wiatru dochodziła do 160 km na godzinę. Do tego sześciometrowe fale lodowatej wody, ciemność, potworny ziąb. Takiego Bałtyku jeszcze nigdy nie widziałem. Fale były ogromne, waliły w kadłub, jakby chciały go zmiażdżyć. Powietrze pełne było wodnego pyłu. Nie sposób było oddychać. Wiatr przewracał ludzi na pokładzie. Te bolesne wspomnienia tych, którzy przeżyli, najjaskrawiej odzwierciedlają tę tragedię. Tej nocy morze po raz kolejny dało nam tragiczną lekcję pokory. Jan Heweliusz nie mógł wygrać z tym żywiołem. Zginęło 55 osób. To największa tragedia morska powojennej Polski. Mimo upływu lat, pamięć o tamtej katastrofie wciąż jest bolesna. Nie tylko w sercach najbliższych jej ofiar, ale nas wszystkich. Dziś odsłaniamy tablicę, która po wsze czasy ma przypominać o katastrofie Heweliusza. Pamięć, bowiem to nie tylko składanie kwiatów w kolejne rocznice tragedii. Ta najważniejsza żyje w nas, w naszych sercach. Dziś oddajemy także cześć rodzinom ofiar oraz tym, którzy przeżyli to piekło na morzu. Są tu dzisiaj z nami. Nie wstydźcie się łez. Tak ciężko jest przecież pogodzić się ze stratą kogoś, z kim wspólnie zmagało z codziennymi kłopotami i troskami. Wasi najbliżsi, koledzy pozostaną na zawsze w naszej pamięci. Tak jak ci wszyscy, których pochowało morze.
Świętą i zbawienną rzeczą jest modlitwa za ich dusze, by mogli Boga oglądać na wieki. Zgromadzeni w 20. rocznicę katastrofy promu Heweliusz, tragicznej śmierci 55 osób załogi i pasażerów, nieopisanego bólu rodzin i przyjaciół, módlmy się.
Wszechmogący i dobry Boże, bądź z nami w tym miejscu, które wybraliśmy dla upamiętnienia naszych bliskich zmarłych, którzy nie powrócili z tragicznego rejsu. Racz wejrzeć łaskawie na imiona drogich nam braci i siostry, które wypisaliśmy na kamiennej tablicy. Błogosław wszystkim, którzy ich tu będą wspominać i modlić się o ich zbawienie. Daj ulgę w cierpieniu, nadzieję na spotkanie w niebie, pomoc we wszystkich doczesnych trudach. A dusze wszystkich zmarłych niech odpoczywają w pokoju wiecznym z Tobą przez Chrystusa, Pana naszego. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki. Amen.
Wiązankę kwiatów składa delegacja Urzędu Miasta Świnoujście z prezydentem miasta Pawłem Wiśniewskim. Wiązankę składa delegacja Rady Miasta z przewodniczącym Rady Pawłem Wiśniewskim. Wiązankę składa delegacja Euroafrika Linie Żeglugowe z panem dyrektorem generalnym Jackiem Wiśniewskim. Z admirałem Krzysztofem Wiązankę składa pani poseł Ewa Żmuda-Trzebiatowska.
A my dziękujemy za taką miłą uroczystość. No bardzo dziękujemy. Pięknie. Dziękujemy bardzo.
Najpierw mogę?
Panie Leszku, jak pamięta pan tamten czas, tamtą noc?
Tamten dzień.
No, ciężkie to są wspomnienia, tragiczne się okazały, ale z każdym wspomnieniem trzeba żyć i potrafić to przeżyć. No, był to straszny koszmar, tragedia ludzka moja i moich kolegów, którzy jeszcze bardziej bo nie przeżyli. Jak powiedziane było, okrutne morze, żywioł, z którym się nigdy człowiek do końca nie może wygrać.
Udało się panu uratować jak niewielu osobom. Ta walka o życie na Heweliuszu była bardzo trudna.
No to też już było niezależne ode mnie, będąc w tratwie. Nie wiedziałem, czy będziemy uratowani, czy nie będziemy, czy życie będę miał, czy zginę, tak jak moi koledzy, po prostu. Służby ratownicze niemieckie, które tam nie do końca ratowały tak, jak byśmy to sobie chcieli, ale zostałem przetransportowany do szpitala niemieckiego, gdzie W stanie nieprzytomny byłem, odzyskałem życie, zdrowie, także bardzo dziękuję lekarzom niemieckim.
Pamięta pan, z kim pan był na tej tratwie? Kto panu pomagał?
No było nas kilka osób z załogi. Właśnie nie wiem, czy to Jurek Petruk, czy jeszcze pan Ochnisz pomagali przy zapięciu, bo bez ich pomocy na pewno nie byłoby mnie tutaj, bo sam się nieprzytomny nie zapiął i nie przetransportowaliby mnie do szpitala.
A czym pan się zajmował na Heweliuszu?
Ja byłem tam starszym marynarzem, pracowałem tak jak wszyscy marynarze przy mocowaniu samochodów, wagonów. Wszystkie czynności marynarskie wykonywałem.
Ten rejs zaczynał się normalnie, jak każdy inny? Czy było coś, czego się obawialiście przed wypłynięciem?
Jeżeli chodzi o... Można było podzielić, bo normalnie to nie było wypłynięcie, bo było opóźnione w związku z naszą tam wcześniejszą chyba 2 czy 3 dni mieliśmy kolizję w porcie szwedzkim. Z tym, że to już było prawie naprawione, nie było widać. A samo wypłynięcie, no nic nie zapowiadało sztormu, pogody sztormowej. Był jakiś wiatr, ale to był wiatr, który tam nie budził niepokoju u nas.
To się szybko wszystko rozegrało? Czy był czas na ewakuację na pokładzie Heweliusza?
No tutaj troszeczkę pani już przeskoczyła, znaczy się samo zwiększenie się siły wiatru następowało. My nawet tego nie odczuwaliśmy, będąc... Ja akurat byłem po wachcie i odpoczywałem, spałem. Nie czuliśmy tego siły wzrastającej sztormu i wiatru, ale później tak. To już znaczny przechył, no i w samej końcówce tragicznie prom już z tego najgroźniejszego przechyłu się nie podniósł i na tą lewą burtę zatonął.
Dzisiaj, jak pan o tym myśli, tutaj jest przy odsłonięciu tej tablicy, to uważa pan, że warto, żeby taka tablica była, żeby ludzie pamiętali o tym, co się wydarzyło?
No na pewno i powinna być dużo wcześniej, ale dziękujmy za to, że jest w tej chwili ku czci i pamięci moich kolegów i osób, które tam zginęły. Jest to bardzo, bardzo wskazane i ja cieszę się też bardzo, że została w końcu odsłonięta tablica.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękujemy panu bardzo.
To jednak no, przygnębia ta ilość tych kolegów, którzy ja już praktycznie to człowiek zapomniał o tym, ale to ten dzień tak odświeża to wszystko.
To wraca, to tak, ta noc jednak jest.
Wraca. Mówię, co bym nie chciał tego przeżywać.
Mhm.
Nie wiem, czy na następnych będę, ale no taka rocznica, odsłonięcie tablicy, no to wiadomo, że
Mhm.
No są jednak rzeczy, których, jak to się mówi, w życiu uniknąć nie idzie. Nikt się nie spodziewał, wychodząc wtedy, że coś takiego w ogóle się może stać, nie?
Tak. Nie, bo... Ale do końca tutaj nawet czy orzeczenia izby, no jak oni mogą kapitanowi zarzucić, że wychodził w ekstremalnych warunkach pogodowych, że nie powinien wyjść?
Mhm.
No raz, że nie sam kapitan decydował, tylko kapitanat portu, że wypuszczał statki.
No właśnie. Mhm.
A druga zasadnicza sprawa, że tam w ten czas, w tej chwili nie było żadnych zagrożeń.
A czy to prawda jest, co się mówi teraz po 20 latach, że Heweliusz był w ogóle wywrotny, że po remoncie rzeczywiście on był jakiś taki, nazwijmy to lekko felerny, przypisują mu to.
Przypisują tam jemu trochę, bo miał tych zdarzeń. Każdy statek ma jakąś historię mniejszą czy większą do tego, ale Heweliusz przez nieudolność ludzi eksploatujących, co w ten czas miał przechył i prawie zatopili go w porcie szwedzkim.
Mhm. Tak.
Nie tak był balastowany, nie tak były samochody wypuszczane. Znaczy statek to niekiedy, czy się przewraca, jak traci stateczność. I Heweliusz stracił stateczność, wyładowując samochody w porcie. Wypuścili najcięższe wagony z dołu, a później samochody z góry.
Dołu. Aha.
I te samochody spowodowały przechył, nieudolne.
Rzecz. Po prostu No.
Taka jest prawda. Niemieckie służby za późno uczestniczyły w akcji ratowniczej.
Mhm.
Przecież oni prawie że podejmowali osoby nieżywe z wody. To akcja powinna być... Przecież ile kilometrów od wybrzeży tonęliśmy?
Natychmiastowa. Tak. Mhm.
Proszę tam sprawdzić, ile to było. A kiedy pierwsze samoloty dotarły? Ja nic więcej nie mogę dodać. A wnioski trzeba sobie samemu. Nie. I służby niemieckie ratownicze, jak one ratowały, opuszczały, a nie, nikt nie schodził, nikt nie pomagał. Mówią, że to nie ratownicy wywrócili tą tratwę,
Mhm. Tak, tak.
co ludzie tam zginęli, udusili się w środku.
Co ludzie zginą. Mhm.
No ale nawet też nie uratowali tych ludzi. Tam wystarczyło przeciąć tratwę. I już by były osoby uratowane, by były między nami tutaj.
No właśnie.
No ale tak jest, jak się stało, no trudno. Na pewno więcej osób by żyło.
A sama akcja na promie podczas, od momentu ogłoszenia alarmu?
Pan, tam były znikome szanse ratowania się.
Znikome było, właśnie.
Przy tym wietrze to tylko nam zostały tratwy i kombinezony.
Mhm.
Kto nie miał kombinezonów, tam były
Kazany był praktycznie na śmierć.
miejsce takie, gdzie były wydawane, miały być wydawane dla kierowców jakieś kombinezony ochronne, ale to nie były do końca te, które miała załoga.
My byliśmy wyposażeni, nie każdy z nas, ja też miałem go, nie założyłem, bo nie wiem, czym się uratował w ten czas, czy bym zdążył wyjść. Po prostu akcja ratunkowa, no w miarę tego wszystkiego przebiegała tak, jak powinna przebiegać. Tam nie było możliwości, mówię jeszcze raz, w jakiś inny sposób ratowania się. Ludzie, ci co mogli, wchodzili do tratwy, no ale jak on był w bluzce, w koszuli, czy tak jak ja w zwykłym drelichu, ile to można było przeżyć? Zresztą w tratwie to samo zimno panowało prawie, że co na zewnątrz, tylko nie było tej potwornej wichury. Promy, nie wiem, szalupy, to pan sobie ładne zdjęcia może robić, a i na ćwiczeniach są na jakichś jak czy innych kolizjach gdzieś, gdzie prom stoi równą stępką, bez przechyłu, bo innej możliwości nie ma opuszczenia szalupy.
Właśnie. No właśnie.
Nowoczesne statki mają te slipy rufowe, gdzie w ten czas szalupa schodzi do wody, a tutaj
A to nie było możliwości.
nie, absolutnie nie ma możliwości. Jeszcze Estonia pokazała, co nam Szwedzi, Niemcy zarzucali, że może nie Niemcy, ale Szwedzi, Duńczycy, że akcja nie tak, a później przestali to komentować, bo Estonia dobitnie pokazała, co można uratować, jak można uratować, gdzie statek w jednej chwili tonie, ginie.
Właśnie.
Nie, nie jest to możliwe.